Wydawnictwo W F W prezentuje Jolanta Szymańska. Fragment książki Kraina białej magii. Trójka ziemian z uwagą zaczęła wpatrywać się w widoczny w oddali punkt, po cichu marząc, by był to mały chłopczyk, który pojawił się w pierniczkowym domku wróżki, ogniu rozpalonym w przepięknym kominku. Władca kosmosu uśmiechał się tylko. Bardzo ciekaw był reakcji tej niezwykłej trójki w chwili, kiedy odkryją, kim jest postać widziana na końcu kwiatowej drogi. Ila z chłopcami szybciutko podążali w stronę coraz wyraźnie widocznej postaci. Ila, czy ty widzisz to samo, co ja? Spytał Adaś. Przecieram oczy i nie mogę uwierzyć, mówiła zaskoczona Ila. Czyżby to był nasz przyjaciel, lodowy człowiek? Tylko tutaj wygląda naprawdę dostojnie. Tak, tak, to on! Skakał w górę Michałek. Wiedziałem, że zaskoczy was spotkanie z przyjacielem. Uśmiechał się władca kosmosu. Lodowy człowiek ubrany teraz w królewskie szaty z kryształów mieniących się bielą i złotem, koroną na głowie i berłem w ręku, siedział cierpliwie na olbrzymim, lodowym tronie. Cieszył się bardzo z tego spotkania. Wiedział, że przyjaciele zmierzają w jego kierunku. Obserwował ich od momentu, gdy tylko znaleźli się na drodze w kamiennym kominku wróżki. Jakże się cieszę, że was tu widzę, odezwał się lodowy człowiek. Ila i chłopcy, będąc malutkimi, błyskającymi światełkami, unieśli się do góry i wtopili w szerokie ramiona swojego przyjaciela. Jak to możliwe, że tutaj ciebie znaleźliśmy? Ty przecież jesteś na białej chmurce, spytała Ila. Jestem przecież lodowym człowiekiem, a tym lodem jest stopione światło, w które wy teraz tutaj weszliście. Światłem jest lód, który jak najwspanialszy kryształ wszystko wyświetla, tłumaczył. Tak bardzo cię kochamy, wyglądasz pięknie. Jesteś królem całego świata, a my jesteśmy przy tobie, choć wyglądamy jak malutkie drobinki, a jednak twoje oko nas dostrzegło, mówiła zachwycona wróżka. Ila, ale gdzie jest ten nasz mały, złoty przyjaciel? Spytał Michałek, przypominając sobie o chłopcu z ogniska. Chodźcie, zaprowadzę was do mojego synka, zaproponował lodowy człowiek. To ty masz dziecko? Zdziwił się nagle Adaś. Oczywiście, że mam. Jest niczym złote światło, cały połyskuje, na pewno z daleka i jego poznacie, powiedział, dodając: Władco kosmosu, chodź z nami. Jestem tobie bardzo wdzięczny, że doprowadziłeś bezpiecznie tutaj moich miłych przyjaciół. Oczywiście, królu, z miłą chęcią. Władca kosmosu ucieszył się z zaproszenia. Niespodziewanie za lodowym tronem pojawiła się złota przestrzeń, jakby to białe, gęsto stopione światło rozświetliły promienie słoneczne.
O, jakie olbrzymy, całe ze złota, powiedział zdziwiony Michałek. Widzisz, ustawiły się niczym straż witająca po obu stronach drogi swojego króla, powiedział Adaś, dumny z przyjaciela, spoglądając na postacie z ramienia lodowego władcy. Czytał Czarek Papaj.